Trwa kampaniawyborcza. Do końca wyborów zostało już niewiele czasu. Brutalizacja tak zwanej dyskusji politycznej w mediach i społecznościowych, i tych głównego nurtu jest tak ogromna, że osobiście budzi to mój odruch wymiotny. To jest niesamowite, jak wszelka merytoryka zeszła, poza nielicznymi przypadkami, na plan dalszy, a rządzi zwykły hejt i zianie nienawiścią do przeciwników. W czym jednak, muszę powiedzieć, przoduje ewidentnie ta strona popierająca Rafała Trzaskowskiego, która uważa, że nieważne w jak ohydny sposób opluje nie tylko samego Karola Nawrockiego, ale także jego zwolenników, to jest to dozwolone, bo jest to dyskusja tak, jak oni ją rozumieją, cytując Tuska, tak? Więc każde ochyctwo są w stanie usprawiedliwić po prostu pewną wyższością w ich mniemaniu ich samych i ich poglądów. Jest to ohydne tak bardzo. Znam przypadki, zresztą mnie osobiście to dotknęło, że naprawdę sąsiad przeciw sąsiadowi się zwraca i to w stopniu naprawdę nienawistnym. Mnie osobiście zaatakował tak zwany członek rodziny w sposób pozbawiony sensu, ziejąc na ślepo, zaślepieniem i nienawiścią. Naprawdę rzygać się tym chce. I to przekonanie każdej ze stron, że mają tą swoją jedyną wielką rację. Jestem tym bardzo mocno zdegustowany. Nie wiem, co wy sądzicie. Napiszcie. Mam nadzieję, że jakoś ten czas przetrwamy. Przecież nie wiem, dlaczego ludzie tego nie rozumieją, że to jest tylko polityka. Bardzo ważna rzecz, owszem, bardzo ważne wybory świadczące o przyszłości Polski, ale przecież po tych wyborach trzeba będzie dalej żyć w tym kraju, niezależnie kto wygra. Ten kraj będzie podzielony mniej więcej na pół, bo statystycznie tak wypada, że jeden kandydat wygrywa zazwyczaj niewielką przewagą głosów nad drugim i trzeba będzie dalej żyć. A rzeczy lub nawet czyny dokonane przez jednych drugim, one się wydarzyły i ich cofnąć się już nie da. Przemyślcie to, proszę.